Prosimy o ciszę.
80 lat temu, w 1945 roku, narodziła się drużyna, która stała się sercem Gliwic. Piast. Klub zbudowany przez ludzi, którzy nigdy się nie poddali. Lata mijały, zmieniały się pokolenia, a Piast trwał. Raz na szczycie, raz w cieniu, zawsze niebiesko-czerwoni. Przez boiska drugiej ligi aż po chwilę, gdy Mistrzostwo Polski stało się faktem. Dziś spotykamy się, by przypomnieć sobie, że Piast to więcej niż piłka. To emocje, wspomnienia i legenda, która wciąż rośnie. To klub, który pisze historię miasta. Klub, którego siłą są kibice. 80 lat Piasta Gliwice, naszej dumy, naszej tożsamości. Oto 8 dekad naszej historii.
Dołączyłem do Piasta w roku 1969, w czasach, gdy klub stawiał pierwsze kroki powojennej odbudowie. Jako zawodnik, a później trener, miałem zaszczyt budować struktury organizacyjne i sportowe od B-klasy do trzeciej ligi. W latach 2000-2001 wprowadziłem zespół do trzeciej ligi, gdzie ze względów osobistych zrezygnowałem z funkcji koordynatora i trenera. Od roku 2005 przyjąłem ponownie obowiązki koordynatora sekcji piłki nożnej. Dla mnie Piast to nie tylko klub, to pasja, tradycja i serce Gliwic.
Byłem kapitanem Piasta przez wiele lat. To zaszczyt prowadzić taki klub. Finał Pucharu Polski w 1983 roku to dla mnie jedno z najważniejszych wspomnień. Było tak blisko, a jednak daleko. Mimo przegranej ten mecz pokazał ducha walki naszej drużyny. Piast to dla mnie rodzina, to z nią przeżyłem najpiękniejsze chwile mojej kariery.
W roku 1997 objąłem stanowisko trenera nieistniejącej seniorskiej drużyny piłkarskiej. Był to początek nowej ery klubu. Jako pierwszy trener wraz z kolegą Leszkiem Dunajczykiem podjęliśmy się stworzenia drużyny seniorów. Mimo trudnych chwil zawsze wierzyłem w rozwijający się potencjał tej drużyny. Nagrodą był coroczny awans drużyny od B-klasy do trzeciej ligi. Piast to dla mnie klub z duszą i na zawsze pozostanie częścią mojego życia.
Z Piastem przeszedłem drogę od B-klasy do Ekstraklasy. To było moje piłkarskie życie. Pamiętam mecz z Cracovią po awansie do Ekstraklasy. Wcześniej mogliśmy tylko o tym marzyć, a tego dnia stało się to rzeczywistością. Piast to dla mnie więcej niż klub, który zawsze będzie w moim sercu.
Przyjechałem do Gliwic z Hiszpanii, ale tutaj poczułem się jak w domu. Z Piastem zdobyłem srebrny, złoty i brązowy medal Mistrzostw Polski. W tamtym sezonie nie został mistrzem Polski klub, który miał najwięcej pieniędzy. W tamtym sezonie został nim ten, który grał najlepszy w piłkę. I to był Piast Gliwice. Byłem kapitan drużyny. To ogromna odpowiedzialność i zaszczyt. Piast to dla mnie serce, które zawsze bije w Gliwicach, chociaż jestem na co dzień w Hiszpanii.
Wspominamy tych, których nie ma z nami, ale ich duch wciąż jest na tym boisku. To dzięki nim Piast przetrwał, rozwijał się, osiągnął sukcesy, które dzisiaj świętujemy. Ich pasja i oddanie są fundamentem, na którym budujemy teraźniejszość i przyszłość klubu. Niech każdy moment dzisiejszego święta będzie hołdem dla tych, którzy mieli serce w barwach Piasta.
My, kibice Piasta, zawsze stoimy za drużyną, w radości i w trudnych chwilach. Jesteśmy jak jedna wielka rodzina, która zawsze się wspiera. Bycie kibicem to nieustanne kształtowanie charakteru. Dziś Piast to marka i historia, na którą wszyscy pracowali 80 lat. To jest nasze Okrzei, to jest nasz dom i cokolwiek się stanie, zawsze Piast.
Dziś na boisku ponownie staniemy razem. Drużyna i kibice. Stworzymy historię kolejnego meczu.
Nosząc niebiesko-czerwone barwy, czuję dumę, której nie da się wyrazić zwykłymi słowami. To coś więcej niż tylko koszulka czy herb na piersi. To symbol tradycji, pasji i walki, które budowały tę drużynę przez lata.
Patrzę w przyszłość z nadzieją, bo Piast to klub, w którym każdy może marzyć i osiągać cele. Wiem, że przed nim kolejne zwycięstwa i chwile, które zostaną w pamięci na zawsze. Dla nas, młodych, to nie tylko piłka. To pasja, która łączy pokolenia. Jutro jest nasze, a serce Piasta bije mocniej z każdym dniem.
Wspominamy bohaterów, zwycięstwa i legendy, ale patrzymy też w przyszłość. Przed Piastem nowe marzenia, nowe cele, kolejne zwycięstwa. Dlatego dziś razem idziemy ku przyszłości. Dla tego klubu, dla Gliwic, dla nas wszystkich. Piast to jest opowieść. I ty musisz ją nieść dalej. Niech dzieje się nowe.
Tak jak było powiedziane w tej pięknej historii, czas na nowe cele!
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.